Sinem jest fryzjerem w Dülmen, niedaleko Münster, i spotka się z Tercanem z Hamma wiosną 2020 roku. Spędził 4 lata w więzieniu do marca z powodu serii kradzieży. Kiedy Sinem się o tym dowie, Slash rozbija się po kilku tygodniach związku. Nie chce się z tym pogodzić i zaczyna ją prześladować. Jest co najmniej 5 deklaracji. 26 października Tercan leży przy drzwiach wejściowych, czekając na swoją byłą dziewczynę i dźga ją nożem 14 razy. Matka Sinem jest tam i jest lekko ranna. Sinem zostaje zabrany do specjalnej kliniki, przechodzi operację ratunkową i przeżywa. Tercan ucieka i jest poszukiwany z nakazem. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.